Głównym, mm, głównym powodem decyzji o wzięciu udziału w wyborach jest to, że uważam, podobnie jak większość mieszkańców, że w Bochni potrzebne są zmiany. Bochnia ma ogromny potencjał, ale jest on niestety zbyt często marnowany. W Bochni są, jest wielu wartościowych mieszkańców, niestety ich pomysły i talenty nie są wykorzystywane. Dlatego uważam, że Bochnia i jej mieszkańcy zasługują na więcej. Dlatego y, trzeba stworzyć odpowiednie warunki do rozwoju naszego miasta. Y, można to uczynić przez skuteczniejsze i mądre zarządzanie, a także przez odpowiednie przygotowanie i prowadzenie inwestycji. Tym bardziej, że w tej chwili będzie y, okazja do pozyskania większych środków y, z Unii Europejskiej. Nazywam się Filip Pach, od urodzenia jestem związany z Bochnią. Tutaj się wychowałem, tutaj dorastałem. Jestem absolwentem pierwszego liceum ogólnokształcącego oraz Politechniki Krakowskiej. Pracę zawodową rozpoczynałem również w Bochni, w Urzędzie Miasta, w Wydziale Architektury, Gospodarki Komunalnej i Inwestycji. Aktualnie pracuję w Wodach Polskich, gdzie zajmuję się, gdzie zajmu-, zajmowałem się, zajmuję się inwestycjami, decyzjami oraz zarządzaniem. Byłem również kierownikiem wielomilionowego projektu unijnego. Większość osób może kojarzyć mnie ze sportem, głównie z piłką ręczną, którą uprawiam od dziesiątego roku życia. Od dziecka sport łączyłem z, najpierw z nauką, później ze studiami, a także z pracą zawodową. Byłem zawodnikiem bocheńskich drużyn sportowych, takich jak B K S oraz MOSiR. Przez wiele lat pełniłem również tam funkcję kapitana zespołu.